Cześć! Właśnie dojeżdżam do warsztatu, dokładnie do M S Auto w Wesołej. E, także zaraz będziecie mieli okazję zobaczyć, nad czym aktualnie pracujemy. Zapraszam. O, proszę, witam nas Dycho Marcina. Też muszę wam zdradzić, że po godzinach też się bawimy trochę w offroad. Wkręcił mnie w ten offroad. Sam kupiłem samurajka. Może kiedyś wam pokażę, jak, jak to wygląda u nas po godzinach. Czasem ciach. Siema.
Siema. Cześć.
Wiszą oba. Cześć.
Cześć, wiszą oba.
Cześć.
Siemka.
Początek kupeta Macieja. Co tam z tymi hamulcami?
Hamulcami jak hamulcami, tutaj mamy delikatny wyciek z cylinderka, trzeba będzie zobaczyć, co tam się dzieje.
Mhm. Mhm.
Ogólnie szczęki jeszcze są. No wszystko stało, no jak widać.
No.
Skorodowane, no ale to jest wiek samochodu.
No tak, do przeregulowania i będzie żył, co?
Tak jest.
No to gitas. O, proszę.
A ogólnie fajne auto.
No, fajny ten wtrysk ma, co?
No, znamy to urządzenie.
<laughs> No wiem, wiem, że znacie. O. Dobra.
Fajnie łożyska były złożone na smar grafitowy.
<laughs> Co znaczy?
No to znaczy, że to jest smar nie do łożysk.
Mhm.
Nie do łożysk tocznych, tylko do łożysk ślizgowych.
Mhm.
Także ktoś nie doczytał, ale po to są, po to są te przeglądy.
Może takie mieli. No tak, tak jest. Pierwszy przegląd zawsze potrzebny. A tutaj mamy naszą Mach jedynkę, którą kupiliśmy już w sumie prawie rok temu, bo w styczniu, jak byłem na Florydzie na e, wyjeździe na Mekum, kiedy był licytowany Bullitt.
Tak, klapę. Mhm.
No i tak, daj.
Chcesz klapkę? Proszę.
No i tutaj podwozie nie wyglądało najlepiej, więc je postanowiliśmy odbudować. Teraz nad czym pracujecie? Wiązkę elektryczną kładziecie nową, tak?
Wiązka elektryczna, tak, dopieszczanie szczegółów.
Mhm. Zawieszenie też było robione.
Całe zawieszenie jest po regeneracji, calusieńkie. Wszystkie końcówki, wszystkie drążki. Zobacz, jak złapiemy, to to nawet jest ciężko to poprzekręcać, jest tak sztywne, jak w nowym aucie.
No, no, no.
No jest o, o tyle lepiej, że są wkładki z sworzni, są teflonowe, nie plastikowe, tak jak były.
Git jest. Mhm.
Także to jest taki już właściwie nie do zabicia w tym aucie.
No, czas pokaże. <laughs> Z tyłu resory też były regenerowane, tak?
Tak.
No i dobrze.
Tak, całe malowanie. Jakbyś chciał zobaczyć, to to jest całe wiązki, wszystko jest nowe, wszystkie nowe kości, nowe przewody, nowe peszle pójdą.
Mhm.
Bo ta instalacja była w opłakanym stanie. Jedyne co wykorzystujemy, no to wiadomo, tak jak stare oprawki żarówek, żeby one pasowały do tych lamp, no to to musimy wykorzystać.
Mhm.
A tak cała instalacja jest od nowa położona.
Czaj. No to git, dobrze, no, dobrze. Ciekawe jeszcze ten lakier też po, po detailingu też na pewno będzie dużo lepiej wyglądał, co?
Na pewno tak. On jest zakurzony, przecież stoi już tyle czasu.
No, no, no. Dobra, no tak jak widzicie, już naprawdę to bardzo dobrze wygląda.
No tamten
I co, tylko czekać aż wyjedzie, bo fajne auto w manualu czterobiegowym. Także cóż, na wiosnę na pewno będzie jeździł.
będzie.
Dobra, e, pokaż mi tego kabrioleta jeszcze, co?
A kabriolet jest w stajni zewnętrznej.
Odpalaliście go dzisiaj, czy nie?
Nie. Z boku, gdzie myślimy?
Zobaczcie, jakie ma czerwone wnętrze stylowe. Nie jestem fanem czerwonego wnętrza, ale do tego auta trzeba przyznać, że, że mega pasuje. I też mamy rzadko spotykany Rally Pack, bogatsze wersje wyposażenia, pony interior, środkowa konsola, no naprawdę fajnie, fajnie wyposażony wóz. E, wszystko działa, wszystkie wskaźniki, klimatyzacja i, i radio też działa, także naprawdę niewiele przy nim będzie rzeczy do zrobienia. Tomasz chce, żebyśmy mu zabezpieczyli e, podwozie, więc zostanie wyczyszczone, zabezpieczone i to tak naprawdę tyle. Był tutaj mały problem też z przewodami hamulcowymi i z wydechem. Trzeba było go trochę popoprawiać, podopieszczać, no ale teraz raz, że brzmi dobrze, dwa, nie dzieje się z nim nic złego.
Jeszcze pewnie po wszystkim zabierzemy go do diamentowej ochrony lakieru na, na jakąś tam polerkę i nabierze blasku, ale już wygląda dużo lepiej w porównaniu do tego, jak do nas przyjechał. Chłopaki go umyli i no, jest naprawdę, naprawdę dobrze. Tam Tomasz chce też, żeby mu powymieniać jakąś tam drobną galanterię, więc wymienimy mu lusterko na przykład i go tak po prostu dopieścimy, bo żeby wyglądał naprawdę bardzo dobrze. Po wszystkim do diamentowej ochrony lakieru na, na jakąś korektę lakieru, powłokę ceramiczną i będzie wyglądał naprawdę bardzo ładnie. Już wygląda ładnie. Dobra, chłopak, nie zajmuję czasu, uciekam. Na razie.
Trzymaj się, Mateusz.
Cześć, dzięki.
Siemanko.
Na koniec małe podsumowanko, także jak widzicie, no cały czas coś tam na warsztacie się dzieje. E, w każdym klasyku zawsze jest coś do poprawy, no nie czarujmy się, gdy taki ponad pięćdziesięcioletni samochód e, do, dopływa do Polski, no to zawsze trzeba go po prostu zabrać na serwis e, i popoprawiać jakieś tam drobne rzeczy, bo nie ma ideałów, nie ma samochodów, w którym nic, absolutnie nic nie trzeba poprawiać. I to jest właśnie fajne, że mamy niedaleko ten warsztat, do którego możemy wstawić samochody w czasie, gdy załatwiamy wszystkie papiery. Tak jak dla przykładu Macieja Kupeta w tym momencie czeka na dokument potwierdzający wpis do ewidencji zabytków u trójmiejskiego konserwatora. No i konserwator ma na to od tygodnia do czterech tygodni czasu. I ten samochód przez ten czas mógłby po prostu się kurzyć, stać i czekać, a tak e, hamulce zostały ogarnięte, no i e, Maciej nie musi się niczym przejmować, po prostu jak dostanie samochód z kompletem dokumentów, to przekręci kluczyki i będzie mógł się nim cieszyć i to jest naprawdę bardzo fajne. Tak samo jak kabriolet Tomasza, no. E, Tomasz na, mieszka na co dzień za granicą i minął się z Mustangiem, gdy ten dopłynął do Polski. Wiem, że teraz planuje przyjechać na e, okres świąteczny, no i gdy przyjedzie, to też zobaczy już samochód po, po jakichś tam poprawkach, e, bo chciał, żeby zabezpieczyć mu te podwozie, więc też to będzie zrobione, no i po prostu będzie mógł się cieszyć samochodem od pierwszych chwil. Także to jest naprawdę bardzo fajne, jeśli chodzi o e, drobny, podstawowy serwis. E, no a jeśli chodzi o, o naszą Mach jeden, no to tak jak widzicie, tam już nie był tylko drobny, mały serwis. Tam wyszedł nam duży projekt, chociaż ta podłoga nie wyglądała źle, no to przeważnie tak to wychodzi z projektami. Chcesz zrobić coś małego, tylko delikatnie poprawić, ale jak zaczynasz wchodzić dalej, coraz dalej, no to e, po prostu lista rzeczy, którą trzeba poprawić, zrobić, robi się coraz większa i to wszystko trwa strasznie długo. E, kosztuje też więcej niż zakładasz, niż zakładasz, ale no tak, takie jest życie z projektami i każdy, kto podejmował się renowacji e, klasyka, e, na pewno potwierdzi moje słowa, że e, projekt nigdy, nigdy nie trwa tyle i nie kosztuje tyle, ile zakładasz. Ale z drugiej strony e, projekt też e, robisz pod siebie i widzisz każdy etap, jak był zrobiony. E, I to też jest duży plus, że nic cię nie, nie zaskoczy w tym samochodzie, nie? Chociaż my osobiście wolimy już teraz kupować auta gotowe do jazdy, no chyba że jest naprawdę super deal do, do, do jakichś tam poprawek, tak jak na przykład ta Mach jeden, no to zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że, że coś tam wyjdzie, tak? Ale na przykład Charger sześćdziesiąty ósmy, no my za niego na starcie zapłaciliśmy trochę więcej, ale to był samochód gotowy do jazdy. Nie było żadnych grubych tematów przy nim. Oczywiście były drobne poprawki, najbardziej w kość dał aparat zapłonowy i skończyło się na wymianie świec, przewodów i całego aparatu zapłonowego na M S D. No i wtedy Charger ożył i zaczął e, po prostu cieszyć. No i nie trwało to dłużej niż powiedzmy dwa tygodnie. E, no, wygląda po prostu rewelacyjnie, jeździ fajnie. No i e, to jest właśnie zaleta gotowego auta. E, także czy chcesz się podjąć projektu, czy wolisz kupić gotowe auto, to jest e, twoja decyzja. Ja bym jednak polecał kupować gotowe auta, no chyba że albo sam masz umiejętności e, i sam będziesz prowadził ten e, projekt u siebie w garażu ze znajomymi przy piwku na przykład, e, albo masz zaufany, sprawdzony warsztat, e, który, który zrobi to w terminie i, i zamknie się w podanym na początku kosztorysie. Także na dzisiaj to było tyle. Czekajcie na kolejne filmy. Na razie, cześć!